Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj gramy sobie w nową grę, też w nowym roku. E, we Supermarket, ta, e, no, we Supermarket Simulator. Tutaj ja sobie już zrobiłem coś, no bo nie mogłem odpalić nagrywania, żebym tego nie zrobił, więc zaczynamy kasować sobie zaraz rzeczy. Czekajcie, bo muszę, nie, nie wiem, o co tu chodzi. O, to zaraz za pieniądze i mam jeden, piątka. Dobra. No i wydane. No i fajnie. E, czyli to, to, to. I kartą. Dziewięć. No i nabite dziewięć. No i pięknie. Kartą. E, no i ogółem będziemy sobie grali też we, w, o drugiej wojnie światowej grę. No będę robił też lepszy ten montaż prawdopodobnie. A jeżeli nie, no to będą trzy filmy, zależnie jak tego, nie będę wam tego, o kurde, ile to jest do wydania. E, nie będę wam mówił, ile będzie filmów, no ale postaram się dwa robić na tydzień. Może będą czasami, e, e, czasami może będą więcej niż, e, e, niż dwa po prostu, no. Jeden, jeden i jeden. Okej. No i pięknie. Hop, hop, hop. jedenaście do wydania. No i pięknie. Sobie ta, no co ja mogę zejść? Chyba nie wiem, po czym się schodzi. <laughs> Aha, tu jest. Dobra. I teraz trzeba sobie coś kupić, czyli e, pod tab. O. No i kupmy może sobie teraz yy, to yy, kupimy sobie oliwę, yy, chleb zamrożony, jeszcze raz chleb zamrożony, dobra, yy, i sobie wychodzimy i sobie teraz bierzemy, hop, i sobie idziemy teraz zanieść na półki i my sobie to damy za złoty piątka. Okej. Okay. Tutaj to damy se za yy, tutaj za trzy, no to trochę podwyższymy cenę. Za cztery i pół. Aha, za dużo. <laughs> No to za cztery. Dobrze jest. No to idziemy sobie teraz po to. Chyba drugi chleb. No na pewno drugi chleb. Tutaj tak zostawimy. Jeszcze teraz idziemy po oliwy.
Co można kupić i wystawimy je za może tak sześć. No i okej. Okay. Idziemy tutaj do kasy. E, hop, hop, hop. cztery, tutaj piętnaście złotych trzeba wydać. E, tak, tak i, i pięćdziesiąt, tak. To sobie weźmiemy to, to. Mm, może czasami coś z Fortnite'a nagram, ale to chyba wolę Robloxa niż Fortnite'a nagrywać, bo z Fortnite'a tak szczerze nic nie ma do nagrywania. Tak. No i dzisiaj sobie jeszcze trochę pozarabiamy, tak. No i no i tam będę robił jakieś tutoriale dla, na drugą wojnę światową. Tak. I ale nie będę wam mówił, ile filmów i w ogóle, no bo czasami mi się chce, <laughs> czasami nie. <laughs> O, pierwszy dzień skończony. Next day. Um, no i open. Dobra, i sobie... Uuu, tutaj jest od kogoś innego sklep, idziemy sobie do niego. On tutaj na kasie stoi. O kurde, jak tu fajnie ma ten sklepik rozwinięty. Tu czapki idzie sprzedawać. O kurde, no to fajnie. <laughs> Tam są od kogoś innego sklepy, ale klienci. A więc idziemy. Czemu to jest closed? Open. E, sobie tak oliwę, sześć złotych. Ok. Dobra. O, tutaj przyszedł ten ziomek. No i nie. Um, dobra, ile kosztuje jakoś dostawa? Kupimy sobie to. <laughs> E, I jeszcze jedno, dobra. E, hop. E, hop. To sobie będziemy sprzedawać po, nie po pięć, po cztery. Okej. Będziemy jeszcze tutaj jedne są rzeczy, tak to są te same. I też po cztery. O, ojoj, ile to jest ludzi. E, hop, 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 szybko kasowanko. O kurde, ile już jest do rozmienienia. <laughs> e, hop. Okej. Wolę jak ktoś kartą płaci, ale dobra. siedem.
Hop. Hop, hop. W ogóle ta gra jest bardzo popularna. <laughs> piętnaście i zero do wydania. A, mój sklep na kolejny poziom wszedł. dziesięć kropka pięć. Okej. Wszystko kasujemy. I tutaj będzie dwanaście kropka pięć. Hop. dwanaście, cztery, sześć, piętnaście, szesnaście złotych. dwadzieścia cztery, no i to się rozumie. <laughs> E, hop. Hop. dwanaście. Hop, hop. I pięknie. Hop, hop, hop. dwanaście. Teraz będzie y, cztery i do rozmienienia sześć. No i tak w sumie na tym ta gra polega, ale ona jest bardzo popularna teraz. cztery, dwanaście, cztery. Że sobie zaraz będziemy kończyć ten odcinek, bo nie chcę wam przedłużać. <laughs> Tu w sumie na tym samym to wszystko polega. Ja pójdę już nagrywać kolejną gierkę, a wy ją zobaczycie dopiero we piątek, a, a ten filmik wypuszczam we środę, czyli pierwszego. Osiem, osiem, cztery, szesnaście do wydania. Puste półki. Praktycznie cały czas skanuję. Osiem i dwa do wydania. Dobra. Chyba koniec <laughs> tego skanowania, a więc teraz wyszło sobie nową półkę kupić. Nową półkę. Nie wiem, gdzie tu się kupuje nowe pół. O, Christmas! Christmas! Tun, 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 tun. Christmas. Kupujemy sobie to. Shelves.
Aha, tutaj są za Robuxy. Dobra, ale dwieście mamy jeszcze. To sobie kupimy kolejną półeczkę. E, tak. Sobie wystawimy już czapeczki. E, halo. E, no tak, no i wystawimy za osiem. Albo nawet nie za dziesięć. Dobra. I teraz hop. Sobie postawimy to tak idealno. Dobra, może być tak chyba. Dobra, ludzie to widzę kupują, a więc lecimy. O kurde, ile pieniędzy z tego się czerpie. I to się rozumie. Hehehe. Jedna czapeczka, rozumiemy. Co tak mało tego więcej bierzcie. dwadzieścia. E, trzydzieści do wydania. No. Teraz. Ym, dwadzieścia. Okej. Shop level up. dziesięć. Hop. dziesięć. Bo kupujemy tego pełno teraz, nie? <laughs> dziesięć do wydania, dobra. Kupujemy tego teraz pełno tych, tych, tych. Dobra, i live. Dobra, i sobie teraz pójdźmy sobie kupić. Może szelfy nie, ale, ale tego, ale wyszło sobie kupić tutaj takie coś, licencję idzie sobie kupić za dwieście dolarków. Ej, ja bym kupił licencję na Liptonki. Ale nie stać nas, dobra, to trzeba Christmas. Trzeba sobie kupić coś więcej. Te czapki oczywiście. Co tu się jeszcze opłaca? Gingerbready sześćdziesiąt. Jeszcze to. Dobra. Może jeszcze jedne gingerbready. Zmieścimy się? Zmieścimy się, dobra. No i dobra. E, live. Dobra, no i wystawiamy to. Hop. I to sobie wystawimy za piątkę. Albo nawet nie za szóstkę. Ok. I sobie to wystawimy za ile? Zobaczymy zaraz. Za, no to za dziesiątkę. Za dziesiątkę. To za tyle samo będzie ile tamto. Hop. I to będzie znowu za dziesięć. Kurde, jak się te Christmas opłaca rzeczy kupywać. Czekaj, ja tam mam dziesięć, dobrze. Jaka kolejka, ty! Dobra. dwanaście, dobrze. O Jezu, ile to wydania. <laughs> Dobra, osiem.
Czemu tam nic nie wbijało, jak ja wbijałem candy? Czekajcie. Na kasę się nic nie wbijało, jak candy się... No dziesięć candy kosztują, dobrze. Dobra, op. To się chyba zbagowało. dwanaście i on będzie osiem. Mm. Ty, podoba mi się to. Muszę sobie to w realu, znaczy taką grę, bo też jest gra na Steamie z tego. Muszę sobie to kupić tą grę, ale to tak, to jak będzie wam się podobać, no to wtedy może kupię. dwanaście, szesnaście, cztery do wydania. Słyszałem, nie wiem, czy tu się pracowników da zatrudniać. Uuu, i to się szanuje taka kwota. Dobra, hop, hop, hop. No, dwadzieścia sześć, cztery do wydania. Nawet dobrze. Jeszcze teraz trzeba coś do jedzenia kupić. Już miałem sobie kupił e, licencję na Liptonki, nie? Na Liptonki licencja zawsze najlepsza. <laughs> Ale to może w następnym odcinku dopiero. E, mm, tak. Bo tu skanujemy to wszystko i będziemy kończyć. Zresztą zaraz skończymy sobie odcinek. No i taka kwota to piękna. No i kolejny dzień. Ja was się będę z wami też żegnał. A więc tak. No fajnie, fajna gra, więc będą z tego na pewno odcinki. A więc tak. Trzymajcie się, pa. Cześć!